Spotkamy się też po meczu Polska-Izrael, a więc parę zdań komentarza. Witam wszystkich. Wiem, że też Kamil Hanas nadaje na szybko, więc ja się postaram szybko owinąć, żeby nie robić konkurencji. Jestem w Polsacie zresztą tuż przed transmisją z meczu, który za chwilę się zacznie, euroligowego. Ten mecz będzie można zobaczyć z udziałem Mateusza Ponitki dzisiaj wieczorem o 22:30 na jednej z anten Polsatu, chyba w Polsacie Sport News, więc trochę musimy się spieszyć. Polska-Izrael, a właściwie Izrael-Polska, ostateczny wynik 69-61. No i myślę, że trochę to wyglądało, jak można było się spodziewać. Jeżeli słuchaliście mojego materiału wczoraj przed meczem Izrael-Polska, to dokładnie zdarzyło się to, co przewidywałem, to, czego się spodziewałem. Był znakomity początek. Znakomity początek. Myślałem, że może jednak się uda ten mecz wygrać, że uda się zrobić niespodziankę, że uda się zrobić dobrą jakość w tym spotkaniu. Izraelczycy byli kompletnie zaskoczeni, przegrywali 15-2, przegrywali 19-4, przegrali pierwszą kwartę. Inaczej, nasi wygrali pierwszą kwartę 21-12. No i wydawało się, że może ten chaos, który zdecydowanie właśnie tak miał wyglądać, ten chaos w wykonaniu zespołu Igora Milicicia będzie skuteczny. No ale niestety później to już nie działało. Izrael znowu grał bardzo mądrze, grał bardzo spokojnie, wykorzystywał błędy w obronie i w ataku naszego zespołu, które ja będę nazywał błędami wynikającymi z braku jakości. Z tej jakości, o której mówiliśmy od początku, że temu zespołowi może będzie brakowało. Złe decyzje, spóźnione decyzje, nerwowe akcje, niewykorzystanie błędu rywala albo niewymuszenie błędu rywala. To są takie ogólniki, ale myślę, że parę było takich akcji, w których było doskonale widać, czym się różni już drużyna Izraela z zawodnikami ogranymi, nawet uśmiechającymi się, wesołymi, zadowolonymi, ogranymi w europejskich pucharach, w Eurolidze, w Europucharze, tam gdzie polskich zawodników, których widzieliśmy w Tel Awiwie, nie ma, a naszym zespołem. I to nie jest zarzut wobec naszego zespołu. To trzeba budować. Dobrze, że Igor Milicić się za to wziął. Widać, że niektóre jego pomysły były bardzo pozytywne, natomiast trochę zabrakło mi dzisiaj, bo ogólnie wrażenie bardzo dobre. Wynik 8 punktami porażka nie kłóci się z tym, czego się spodziewałem. Myślałem, że może będzie nawet wyższy wynik dla rywala. Mówiłem o tym wczoraj. Skoro jest niższy, no to trudno, żeby być niezadowolonym. Natomiast trochę jestem zawiedziony, że nie wykorzystaliśmy szans, które się nadarzyły. Jeszcze chwilę na ten temat będzie, jeżeli ocenimy krótko zawodników, tutaj będę oceniał. Natomiast widać, ja cenię trenerów, którzy wiedzą, co chcą zrobić i to potrafią zrobić z zespołem. Ta pierwsza część pokazała, że to można zrobić, natomiast później zabrakło mi troszeczkę odpowiedzi dobrej na to, co się zdarzyło później. To, co mówił Mirosław Noculak też w studiu TVP, że teraz już trzeba grać trochę inaczej.
Czy mogliśmy grać trochę inaczej w tym zestawieniu? Myślę, że niewiele lepiej, niewiele lepiej. Zawiódł, znaczy nie mamy takiej jakości pod koszem, żeby zmusić rywala do reagowania na to. Aleksander Balcerowski nie jest zawodnikiem jeszcze teraz, który zogniskuje na sobie uwagę, dzięki czemu innym będzie grało się lepiej i myślę, że też jest trochę nie fair się tego od niego teraz już spodziewać. Nie było tutaj jak gdyby przewyższenia oczekiwań, nie było cudu w wykonaniu Aleksandra Balcerowskiego. Czekamy na niego, myślę, że ma materiał, jest to materiał na zawodnika wielkiej klasy. Na razie tego nie jest w stanie zrobić na poziomie reprezentacyjnym. Dominik Olejniczak, człowiek do walki, też tego nie zrobi. Na pozycji 4 nawet widzieliście dzisiaj chyba, że Igor Milicić też wolał mieć w końcówce bardzo długo Jarosława Zyskowskiego obok Tomasza Gielo, bo Jarosław Zyskowski na pozycji 4 jest raczej problemem niż atutem. Zyskiwał, kiedy mógł grać z graczami niskimi, on wtedy wie, co ma robić, nie musi stawiać zasłon, tylko inicjuje akcję z zewnątrz. Dla mnie ten mecz był dowodem na to, że on powinien grać na obwodzie. Niestety Tomasz Gielo dzisiaj też nie był zawodnikiem, który dał jakość, zabrakło jego trafień. I też myślę, że nie jest to, nie możemy tego po prostu od niego oczekiwać. On takim zawodnikiem nie jest, może nawet nigdy nie będzie. Jest zawodnikiem zadaniowym, który określone rzeczy robi bardzo dobrze na boisku i spodziewać się, że on rzuci 20 punktów i na niego będą patrzeć rywale, w związku z tym odejdą od naszych strzelców. Myślę, że to się po prostu nie zdarzy. Więc takich zawodników nie było. Nie chciałbym, żeby to, co mówię, brzmiało teraz, że ja mówię, a nie mówiłem, w sensie trzeba było wziąć Cela, Slotera, oni by tutaj pomogli wygrać. Na pewno by pomogli wygrać. Na pewno to zwycięstwo powinno nas interesować. Natomiast rozumiem to, co chce zrobić Igor Milicić. Rozumiem, że wolał w tym meczu mieć tych zawodników, których ma do dyspozycji i dzięki temu coś zyskać w przyszłości. Niestety uważam, że ten mecz pokazuje nam, że szanse na Mistrzostwa Świata są bardzo małe. Potwierdza jak gdyby to, co mówiłem wcześniej. Przypomnijmy, że co najmniej z Chorwacją, Słowenią i Niemcami musimy wyeliminować jeden z tych zespołów, żeby pojechać do Japonii lub Filipin, na Filipiny, bo tam będą Mistrzostwa Świata za 2 lata. Bo te trzy drużyny są w tej naszej podwójnej grupie. Najpierw tu mamy Niemców i także Izrael, także Estonię, a później jest Słowenia, Chorwacja.
I taka porażka z Izraelem w meczu, który można było wygrać, może zdecydować gdzieś tam w kolejnych bilansach, nawet jak wejdziemy do drugiej grupy, co mnie tak naprawdę mnie interesuje. Mnie interesuje wyjście do Mistrzostw Świata. Nie interesuje mnie specjalnie jako kibica, że my mamy pokonać Estonię i grać w drugiej fazie. Jest to oczywiście fajne i dobre, ale nie jest to celem. Myślę, że celem powinno być dla reprezentacji Polski bycie wśród 12 zespołów z Europy, które jadą na Mistrzostwa Świata. Więc ta porażka, moim zdaniem, te szanse bardzo, bardzo, bardzo oddaliła. Co jeszcze można by tutaj powiedzieć? Pozytywy. Pozytywy personalne, znaczy w ogóle atmosfera wokół drużyny, praca trenera, moim zdaniem bardzo na okej. To, co proponował Igor Milicić, to, co podsłuchiwaliśmy przy timeoutach, myślę, że też było super. To jest zrobione z klasą i teraz trzeba zawodników wyższej jakości, którzy pomogą tutaj wygrywać. Więc nie mam, naprawdę nie mam uwag do trenera. Wybrał jak wybrał, rozumiem to. Przegrał mecz, zrobił, myślę, dużo, żeby ten mecz wygrać. Jestem za. Końcówka zresztą, kiedy na 54 sekundy przed końcem byliśmy na 2 punkty od rywala, też pokazała, że tutaj naprawdę do końca była walka. Pozytyw, Michał Kolenda, rewelacja, rewelacja, debiut w reprezentacji, jeszcze tu posiłkuję się statystykami, 16 punktów, 4 zbiórki, no fantastyczny mecz, myślę, że odkrycie tego meczu, wierzył w niego Igor Milicić i słusznie. Będzie mu ciężko się przebić, jak wróci Sokołowski, Michalak, Ponitka, może jeszcze ktoś na tych pozycjach. Natomiast dzisiaj pokazał, że jest graczem europejskiej klasy i oby jego następne ruchy pokazywały też, że jest w tym miejscu. Pozytywy jeszcze, mimo wszystko Aleksander Balcerowski, który miał 6 bloków i 7 zbiórek przy 11 punktach. Myślę, że on musi odnaleźć się w tej drużynie, musi zrozumieć, że już nie jest tylko takim zawodnikiem, który ma swoją szansę, który może coś zrobić, ale nie musi, już na nim wiele spoczywa, jest młodym, jednym z młodych liderów będzie tej drużyny i kiedy odnajdzie się w tym, będzie dużo lepiej, ale na razie jest na plus. To był jego taki mecz, w którym on zrobił dużo. Myślę, że trener mu pomoże jeszcze zrobić więcej w następnych spotkaniach. Czy jeszcze mamy jakieś pozytywy indywidualne? Myślę, że nieźle grał Marcel Ponitka i chyba też można go zaliczyć na plus. I bardzo odważnie grał Jakub Schenk. Szkoda, że nie trafił ostatniego rzutu, podjął tam złą decyzję w końcówce, wciskając się pod kosz. Natomiast Kuba, myślę, że też pokazał Jakub Schenk, że może grać na tym poziomie.
Teraz ja nie chciałbym mówić o negatywach, natomiast zdziwiony byłem, o tak, zdziwiony byłem, że tak mało zagrał Łukasz Kolenda, zagrał 9 minut, miał dwie asysty, 3 punkty zdobył i nie dostał chyba szansy w drugiej połowie, natomiast zagrał długie minuty w drugiej połowie Jakub Karolak. Wydaje mi się, że tutaj te proporcje były zachwiane, ale z drugiej strony no też trudno się tego czepiać. Myślę, że tu jakaś koncepcja w tym była. No Jakub jest takim zawodnikiem, który jest w stanie, Jakub Karolak, trafić bardzo trudną trójkę nagle z niczego i pomóc drużynie. Jaki mam komentarz do, sam siebie pytam, taka dzisiaj sytuacja. Jaki mam komentarz do 0 na 12 za 3 Jakuba Garbacza? Słaba forma, ale nie dziwi mnie, że rzucał i nie dziwi mnie, że był na boisku w decydujących momentach. Dobrze, że rzucał, szkoda, że nic nie trafił. Dwa trafienia by nam odwróciły ten mecz, może dałyby zwycięstwa, więc słaby mecz, słaba forma Jakuba Garbacza, ale 10 punktów, 2 na 17 z gry, a to 10 punktów i tak zdobył, miał także kilka zbiórek, no szkoda. O innych już mówiłem, Gielo, tak patrzę jeszcze, Nizioł praktycznie niewidoczny, Zyskowski mówiłem, Dominik Olejniczak wspominałem, Aleksander Dziewa też praktycznie nie zaistniał. Także rozumiem wszystko, co się dzisiaj wydarzyło, natomiast no, szkoda przede wszystkim, że nie udało się wygrać. To byłoby znakomita sytuacja, gdyby udało się wygrać to spotkanie i zacząć od zwycięstwa kadencję Igora Milicicza, dałoby to naprawdę kopa tej drużynie. Myślę, że mecz z Niemcami będzie bardzo ciężki, jeszcze przed nim myślę, że porozmawiamy trochę o tym. Na razie, zgodnie z tym, co mówiłem wczoraj, bądźmy spokojni, dajmy zaufanie. Te eliminacje, jak widać, będą raczej bez sukcesu, natomiast ważne, żeby ci zawodnicy, którzy dzisiaj dostali szansę, z niej skorzystali lepiej. O tak może to określmy. No i poprawiajmy jakość tych graczy. Każdy mecz w europejskich pucharach, każdy mecz w mocnej lidze dla nich to jest nauka i każdy mecz także ten kwalifikacyjny także jest sporą, sporą nauką. No niestety Izrael, z którym jeszcze nie graliśmy w Polsce, mimo że graliśmy dużo meczów, nie graliśmy chyba, ale w każdym razie to już jest czwarta z kolei porażka z Izraelem w Eurobaskecie 2.15 była bardzo bolesna, bo zmusiła nas do grania z Hiszpanią, przez co odpadliśmy z dalszej rywalizacji. Myślę, że ten mecz był kluczowy. Potem w mecze w eliminacjach do Eurobasketu też nas trochę zepchnęły w dół drabinki rozstawienia. Teraz kolejny mecz przegrany, który nas zabierze nam... Tak, graliśmy w Gliwicach, pomyliłem się.
Problem nam zrobią w eliminacjach Mistrzostw Świata. No niestety, Izrael jest mądry, ma dobrze wyszkolonych zawodników, mocną ligę, której większość zespołów gra w europejskich pucharach i nadal będę się upierał, że to jest bardzo ważne. Musimy kończyć, pora na Euroligę. Krzysztof Szablowski już czeka. Zapraszam Was dzisiaj i jutro także na żywo o 20:30 na Euroligę koszykarzy, a dziś już tutaj dziękuję. Napiszcie komentarze, dajcie like, jeżeli Wam się podoba. StudioBasket będzie jeszcze obserwowało reprezentację Polski. Przypominam, że w niedzielę mecz w Lublinie przeciwko Niemcom. Adam Romański, do zobaczenia.